Dzisiaj będzie o słówku zusehen, dzięki któremu powiemy coś takiego jak dopilnuj, żebyś zjadł śniadanie. Zusehen oznacza oczywiście przyglądać się. No i można powiedzieć na przykład, weźmy, zadajmy komuś pytanie, czy możemy się mu przyglądać w pracy, na przykład darf ich dir bei der Arbeit zusehen? Czyli czy mogę się przyglądać tobie w pracy? Wiecie, tam na przykład, nie wiem, praktykant, chociaż no, w ogóle przyglądać się, żeby zrozumieć, na czym coś tam polega, czym ten człowiek się zajmuje i tak dalej. Albo, nie wiem, ktoś tańczy, no i my, żeby go nie skrępować, możemy zapytać, darf ich dir beim Tanzen zusehen? Czy mogę ci się poprzyglądać trochę w tańcu, jak tańczysz? Więc to taka oczywista rzecz, bym powiedział. Można się przyglądać wielu rzeczom. Na przykład można się też bezczynnie przyglądać jakiemuś nieszczęściu, na przykład, chociaż no, czy to koniecznie musi być nieszczęście, ale na przykład er hat tatenlos zugesehen, wie sein Kind mit dem Messer gespielt hat. Czyli tu mogło w sumie dojść do tragedii. Ale no, on się bezczynnie przyglądał, jak jego dziecko bawiło się nożem, więc no, można się przyglądać różnym rzeczom. Ale nie robię dzisiaj tego filmiku o zusehen po to, żeby wam mówić, jak to się tam czemu można przyglądać, tylko żeby pomóc wam powiedzieć coś takiego jak dopilnuj, żeby on zrobił zadanie domowe na przykład, nie? Więc właśnie to zusehen nam tutaj się bardzo, bardzo przyda i możemy powiedzieć sieh zu, dass er die Hausaufgaben macht, czyli dopilnuj, żeby on zrobił zadanie domowe, dopilnuj tego, żeby coś tam, nie? Czyli sieh zu jest właśnie tym zwrotem, którego szukamy. Sieh zu, dass du morgen zur Arbeit pünktlich kommst, czyli dopilnuj tego, żebyś jutro do pracy przyszedł punktualnie, a nie jak zwykle się spóźnisz, no nie? Czyli dopilnuj tego, sieh zu, dass... Sieh zu, dass du morgen ausgeschlafen bist. Morgen ist ein wichtiger Tag. Czyli dopilnuj tego, żebyś był jutro wyspany, bo jutro jest ważny dzień. Jutro jest ważny dzień. No. Można też na przykład powiedzieć, nie wiem, sieh zu, dass du etwas isst, czyli dopilnuj tego, żebyś coś tam zjadł, nie? Bo zanim wyjdziesz z domu i tak dalej.
A teraz mały przerywnik. Mój nowy e-book, Co mówią nam przedrostki czasownika, dostępny już na gerlic.pl. Zapraszam.
Czyli dzięki temu zusehen, sieh zu, dass możemy wyrazić właśnie jakąś troskę też taką, że dopilnuj, żebyś coś tam zjadł i tak dalej. To taka w sumie troska też. Ale ogólnie rzecz biorąc, to zusehen właśnie to jest takie dopilnowanie, żeby ktoś coś zrobił.